Dzień dobry, kłaniam się wam bardzo nisko. Nazywam się Piotr Dulat, a w dzisiejszym odcinku odpowiemy sobie na pytanie, czy seks w ubezpieczeniach naprawdę istnieje?
Nie.
Tak, tak, ja wiem, ja nawet rozumiem. To bardzo traumatyczne przeżycie. Część z was zapewne już wymazała go z pamięci, a reszta próbuje o tym zapomnieć. Nie zmienia to jednak faktu, że większość z was, przynajmniej raz, została
Wyruchana przez ubezpieczyciela.
wydymali was.
Ale jak to? Wydymali?
No go oszukali.
Oczywiście w fazie końcowej tego stosunku towarzystwo szczytuje. Dochodzi.
Pół, pół.
Dochodzi do wniosku, że nie wypłaci należnego wam świadczenia. A wy wydajecie z siebie cichy, pytający jęk.
Dlaczego? Kurwa! Dlaczego?
Dlaczego? A dlaczego pies liże sobie jaja? Bo może. Ej, towarzystwo też może. Bo OWU. OWU to nie jest skrót od owulacji. OWU to skrót od ogólnych warunków ubezpieczenia. To taka książeczka dołączona do polisy. Czytaliście ją kiedyś?
Oczywiście.
Naprawdę?
A czy ty mnie kiedyś widziałeś, żebym ja coś czytał? No nie. No. Co nie znaczy, że nie umiem czytać.
No właśnie. A w tej książeczce drobnym drukiem wydrukowana jest mapa. Mapa do waszej ubezpieczeniowej dupy.
Panie, tak się nie robi.
Celowo mówię w fazie końcowej, no ale przecież dymani byliście znacznie wcześniej. W momencie opłacenia pierwszej składki. Kilka tygodni, miesięcy, czasami nawet lat. Powiem wam więcej. To oznacza, że możecie być dymani właśnie teraz. To trochę tak, jakbyście płacili za seks, za poczucie bezpieczeństwa in advance, no bo jak żeby inaczej, tylko po to, żeby na końcu spotkać się z odmową wykonania usługi. Ale hej, mnie nie wińcie, ja jestem tylko posłańcem.
Chociaż muszę przyznać, że sytuacja mocno kuriozalna.
Mam nadzieję, że jesteś z siebie zadowolony, kmiocie.
Jeśli jesteście jeszcze natomiast ubezpieczeniową dziewicą i nie doświadczyliście bycia stroną bierną w stosunku z ubezpieczycielem, to...
Ja znam kogoś, kto był i opowiedział mi to i owo.
No i ja wam właśnie powiem i to, i owo, no bo przecież jeśli uczyć się na błędach, to cudzych, a nie swoich, prawda? No ale przecież, czy seks w ubezpieczeniach może być przyjemny? Dawać nam poczucie spełnienia, satysfakcji, bezpieczeństwa? Czy możemy dostać to, za co płacimy?
Kurwa, oczywiście, że tak.
Pokażę wam, jak to zrobić. Pomogę wam zrobić pierwszy krok. Przeprowadzę was przez tą instrukcję kochania powoli i dokładnie.
Dobry plan.
Drogie panie, pozwólcie, że najpierw zwrócę się do was. Seks w ubezpieczeniach to nie jednorazowa przygoda. To długi, namiętny, finansowy romans. W odróżnieniu od części mężczyzn, ja obiecuję mniej niż potrafię. Ze mną osiągniecie satysfakcję ubezpieczeniową szybciej niż się spodziewacie. I być może nie tu, nie dziś, nie teraz, nie w tym odcinku, ale pomogę wam odnaleźć wasz ubezpieczeniowy punkt G. A po wszystkim zaśniecie bezpieczne i spokojne w objęciach ubezpieczeniowego Morfeusza. Panowie, drodzy panowie, dla nas bezpieczeństwo w seksie też jest ważne. Nie lubimy, nie chcemy nieplanowanych wpadek. A równie ważna jest potencjał zysku. Powiem wam, jak możecie go powiększyć. I zanim weźmiecie swój interes we własną rękę, we własne ręce, to pamiętajcie, że stuprocentowe gwarancje zabezpieczeń nie istnieją. Ale najlepszym sposobem jest ubranie najlepszego zabezpieczenia, ubezpieczeniowej prezerwatywy. Jednakże bardzo ważne jest i chcę, żebyście o tym pamiętali, że rozmiar waszych interesów, drodzy przedsiębiorcy, naprawdę ma znaczenie. Dlatego zabezpieczenie musi być dopasowane do waszych potrzeb, bo w innym wypadku pęknie wam za ciasna składka albo spadnie wam niska wypłata świadczenia.
Co gorsza, w skrajnych przypadkach możecie stać się ubezpieczeniowymi impotentami, a ja chciałbym, żebyście się cieszyli finansową erekcją codziennie. Bez zażywania ryzykownych i posiadających skutki uboczne niebieskich tabletek inwestycyjnych. Zatem dla kogo jest to kanał? Co będzie się w nim znajdować? Na początek pozwólcie, że zaznaczę, iż żenujący żart prowadzącego zawsze będzie na końcu każdego odcinka.
Mam to w dupie.
A co będzie na kanale? Po pierwsze będą kwestie techniczne, tak zwane technikalia, czyli właśnie wspomniane wcześniej OWU. Będę je czytał dla was, za was, ze zrozumieniem i z wyjaśnieniem. Będą wasze pytania i moje odpowiedzi. Odpowiem na każde pytanie, a jeśli czegoś nie będę wiedział, to się dowiem i odpowiem. Będą wywiady, wywiady z ciekawymi ludźmi, będą wywiady z klientami, którym nie pykło, oraz wywiady z ludźmi, którym ubezpieczenie uratowało życie. Pojawi się przegląd prasy oraz wszystkie interesujące nowinki ze świata ubezpieczeń. To będzie taka pigułka koncepcyjna podnoszenia świadomości na temat ubezpieczeń dla Was. Kanał ten jest dedykowany dla wszystkich posiadaczy ubezpieczeń, ewentualnie tych, którzy o ubezpieczeniu myślą.
Wiedziałem, kurwa, wiedziałem, że się spierdoli!
Dla posiadaczy ubezpieczeń komunikacyjnych,
Pa, jebnie! Aha, ale urwał! Ale to było dobre!
OC,
Uwaga, bo przypierniczy! Urwie następne! O Jezu! A Jezus Maria! A jej, ale go otłukują dzisiaj, co się dzieje? Źle stanął i go tłuką.
AC.
No tłukli całego, mógł chłop jeździć, koniec. Tragedia! Teraz ale cię pobijali dzisiaj.
Dla ubezpieczeń majątkowych,
Złote, a skromne.
ubezpieczeń domu, mieszkania.
Jak mówią nam mieszkańcy pechowej kamienicy, piorun w budynek uderzył tuż nad ranem.
Proszę powiedzieć, co tutaj się stało?
No i piorun nie będę mówił jak. Tak się wystraszyłem, że hej. Ja mówię, Matko Bosko, mówię, co to się stanęło?
Dla ubezpieczeń grupowych, bo zwłaszcza w seksie grupowym najważniejsze jest to, żeby nie być pominiętym.
Dla wszystkich tych, którzy zbierają na emeryturę,
500 zł renty za 35 lat pracy. Oszukali mnie banda złodziei polskich decydentów, kurwa. Takich jak tu chodzą, nie?
na białą godzinę, na czarną godzinę. Dla agentów ubezpieczeniowych,
Jak pani zarabia na życie?
Daję.
Co pani daje?
Daję dupy.
którzy chcieliby być jak James Bond w ubezpieczeniach. No, właściwie dla wszystkich, którzy myślą o zabezpieczeniu, a nie ubezpieczeniu. A to duża różnica. To co, jesteście ciekawi, jak robić to na agenta?
Ja wiem, nie bardzo, ale jakby się dało.
Wchodzicie od tyłu i pierdolicie przez całą godzinę. Po wszystkim zostawiacie numer telefonu i przestajecie go odbierać. Moi drodzy, liczę na wasze komentarze, na feedback. Słucham tego bardzo uważnie i ten kanał na pewno nie będzie się rozwijał bez waszego udziału. Kliknijcie dzwoneczek, kliknijcie subskrypcję, a moc atomu spłynie na twe jajka, kiedy pod tym filmem oznaczysz mi lajka.